Kochani młodzi, mam ze sobą brewiarz, ponieważ w tej modlitwie, którą modli się Kościół, modlitwie brewiarzowej, mam takie przekonanie, że jakiś czas temu znalazłem słowo szczególne o was. A dokładniej rzecz biorąc, to jest takie słowo obietnicy złożonej mnie, nie tylko mnie, a przez Pana Boga, ale obietnicy, która was dotyczy. I ona jest w psalmie 45. I pewnie nie wiecie, ale ten psalm żeśmy recytowali, czy modliliśmy się tym psalmem zawsze, jak odbywały się posiedzenia synodu naszej diecezji. Zawsze zaczynamy to posiedzenie synodu od tak zwanej modlitwy w ciągu dnia, która jest dość szczególną modlitwą, bo w takiej wersji modlitwy przedpołudniowej ona przywołuje wydarzenie Pięćdziesiątnicy, zesłania Ducha Świętego. Dlategośmy wybierali tę modlitwę, żeby się otwierać na działanie Ducha, żeby Duch mógł kształtować z nas Kościół wedle swojej myśli. No i w tym 45. psalmie na sam koniec padają takie słowa. Synowie Twoi zajmą miejsce Twych ojców. Ustanowisz ich książętami na całej ziemi. Synowie Twoi zajmą miejsce Twoich ojców. W niektórych tłumaczeniach nawet jest jeszcze mocniej, że w miejsce przodków otrzymasz synów. Jubileusz, który otwieramy, przypomina nam naszych przodków, tych, którzy zaczynali budować łódzki Kościół 100 lat temu. Ale w tym słowie jest słowo obietnicy, że niezależnie od tego, jak wielcy byli ci nasi przodkowie we wierze, to otrzymamy w miejsce tych przodków, otrzymamy synów. No i to jest słowo o was. I zapraszam was bardzo na to spotkanie. Ono się zacznie już o 17:00, ponieważ chcemy poprzedzić Eucharystię na samo stulecie diecezji, bo diecezja powstała 10 grudnia, więc 10 grudnia w czwartek. Chcemy poprzedzić Eucharystię Wykładem o początkach tej diecezji i o najważniejszych momentach w jej tych dziejach stuletnich. Ja wiem, nie każdy lubi historię. Natomiast prosiłem profesora, żeby mówił w sposób dynamiczny i intrygujący. I nie będzie opowiadał całej historii tej diecezji. Z tego co wiem, wybrał takie najważniejsze rzeczywiście osoby, momenty, które są dla nas przemawiające. Jak ktoś nie lubi historii, to właśnie pomyślcie, że to jest opowiadanie o rodzinie. Potem będzie Eucharystia. Oprawę muzyczną do niej będą robić mocni w duchu. Poprosiłem ich o to. Będzie więc dużo dynamicznego śpiewu, będzie dużo animacji, uwielbienia, modlitwy. Bardzo już do tego zapraszam. Synowie zajmą miejsce Twoich ojców. To jest o was, psalm o was. Miejsca są przygotowane, tylko zajmijcie je. I to nie ja wam mówię. To mówi Duch Święty, który modli się w Kościele tym psalmem 45. Zajmijcie to wasze miejsce po naszych przodkach i po nas. Zajmijcie to miejsce.